No proszę Państwa, jest bardzo ciekawie i niebezpiecznie. Ja ciągle coś tam, prawda, dogaduję na bieżące tematy, no bo naprawdę dzieje się, oj, dzieje się, dzieje się. Między innymi Trump i IRAN grożą sobie nawzajem, a najciekawsze, że na jednym z profili pan Maciej Maciak twierdzi, że być może pan generał Sulejmani jednak żyje. <laughs> Więc wszystko to wygląda bardzo ciekawie. Ale ja zanim rozwinę temat, to liczę, proszę o suby, łapki, wsparcie, darowizny, pozytywne komentarze, etc. No i tam ewentualnie, gdyby ktoś chciał, to moje konto jest tam na koniec na dole podane. A poza tym no sądzę, że Państwo będą na tyle życzliwi, że będą choć łapki dawali i suby i życzliwie patrzyli na moją, no, taką amatorską działalność, ale chcę na bieżąco sprawy komentować i przedstawiać swój pogląd widzenia na temat tego, co się dzieje. Proszę Państwa, ja się przede wszystkim obawiam, żeby nie powtórzyła się sytuacja jak gdyby sprzed pierwszej wojny światowej, kiedy zabójstwo arcyksięcia Ferdynanda, następcy tronu Austrii, tu też pan generał Sulejmani był jak gdyby następcą ajatollaha Chameneiego, przynajmniej miał być, żeby to nie było, tak jak w przypadku pierwszej wojny światowej, zapalnikiem do trzeciej wojny. Oczywiście to nie znaczy, że musi natychmiast wybuchnąć wojna w pełni już taka na full światowa, bo taka hybrydowa to się już toczy od dawna, co między innymi właśnie papież Franciszek i inni twierdzą. Natomiast może to nie być tak szybko, jak było po Sarajewie, gdzie parę tygodni i świat się zapłonął, ale może to być jeszcze szybciej, a może się to po prostu jeszcze wlec przez jakiś czas, co daj Boże, by od nas jak najdalej, prawda? Więc obawiam się, by nie była to powtórka z sytuacji z pierwszej wojny światowej. No bo awantura niestety narasta. A co będzie niestety z Polską? Co robić? Na przykład taki gość, który prowadzi kanał W Posłudze, gdzie on twierdzi, że ma różne wizje, przekazy od Boga Ojca, Chrystusa, Matki Boskiej, etc.
Twierdzi, że trzeba szybko, już od dłuższego czasu, że trzeba robić szybko znaczne zapasy. A ja obok tego mówię, że potrzebna jest wielka modlitwa, post, jałmużna, rozsądna polityka i intronizacja Chrystusa jako Króla Polski, bo On jedyny właściwie jest w stanie nas jak gdyby uratować. Bo niestety ta sprawa z tym generałem Sulejmanim może w taki czy inny sposób być właśnie zapłonem jak gdyby finału III wojny światowej. No proszę Państwa, wiadomo, że mądra polityka jest konieczna i byśmy nie dali się wciągnąć do awantury jako wielcy, jako PiS jest strasznie wielki sojusznik i przyjaciel Ameryki i Izraela, a to się może dla nas ewentualnie fatalnie skończyć. Bo niektórzy już teraz z góry tłumaczą, przygotowują nas, że musimy brać udział w tej awanturze i interweniować, pomagać Amerykanom, żeby oni nam pomogli w przypadku tutaj zagrożenia u nas, na przykład ze strony Rosji, bo o Niemczech się nic nie mówi, ale to też jest przecież zupełnie realne. Ja tam bym wolał żyć w miarę dobrze z Rosją i w miarę z Niemcami, a mieć przede wszystkim własną, bardzo silną armię, mądrą politykę i wydobywać samemu własne bogactwa, a nie polegać na obcych. No, a o ważności sprawy świadczy choćby to, że przecież nie tylko w Iranie, ale i w Iraku ogłoszono żałobę narodową i zaczyna się manifestacyjny pogrzeb najpierw w Iraku, a potem właśnie w Iranie. Na dodatek Iran uznał ten atak, zabicie Sulejmaniego i innych tam dowódców szyickich za wypowiedzenie wojny. To wygląda, że pan Trump jest ryzykant. Albo sam od siebie tak wymyślił, albo go trochę przymuszono. Chce działać może ze względu na kampanię wyborczą i ten impeachment, który mu grozi. A na pewno jest dopingowany i podpuszczany przez Izrael, co z kolei może bardziej rozgrzać Arabów i muzułmanów w świecie. Więc co dalej? Na przykład pan Jackowski nie jest zbytnim optymistą. Niektóre rzeczy w ostatnich dniach dość precyzyjnie, dość dokładnie przewidział, choćby nawet ten atak na ambasadę amerykańską w Bagdadzie. A i pan Gibaszewski, który jest świetnym astrologiem, raczej też nie pociesza, bo twierdzi, że przynajmniej w pierwszej połowie stycznia są bardzo złe układy astrologiczne, które mogą rzutować bardzo długo, prawda? I ja z kolei się przede wszystkim modlę głównie, by choć do wiosny wojna, przynajmniej u nas, nie wybuchła, nie dotarła, amen. I najlepiej by nas całkiem ominęła, a zwłaszcza byśmy nie musieli wysyłać tam naszych żołnierzy. Co prawda około 300 polskich żołnierzy, czy nawet 400, jest już w rejonie Bliskiego Wschodu. No więc można ich ewentualnie wycofać, a nie wierzę, żeby nasze władze się na to zgodziły, zdecydowały. Najwyżej mogą ich przesunąć gdzieś do Kuwejtu, Jordanii, a nie wierzę, żeby całkiem ich usunęli, prawda, z Iraku. No ale pożyjemy, zobaczymy. Właśnie. Co ciekawe, wizjoner to chyba pan Grzegorz od kanału w posłudze mówi, że niebo zaleca już od dłuższego czasu pilne robienie zapasów żywnościowych i wody. No to jest dość symptomatyczne. Jeżeli jego wizje i te informacje z nieba są rzetelne, prawdziwe, no to jest to bardzo zły, bardzo zły news, bardzo zła wiadomość, prawda? No, a na dodatek przecież, więc z tego wynika, że takie czy inne wojny, zawieruchy, czy nawet jakaś forma rebelii, czy wojny domowej, rozruchów w kraju nawet naszym nie unikniemy, tym bardziej, że w Europie już to po części występuje. A nadto mamy przecież różne klęski i różne zjawiska pogodowe, atmosferyczne, klimatyczne, etc. Na przykład przecież Australia płonie aż w trzech stanach. W trzech stanach Australii są wielkie pożary, gdzie zginęły miliony już zwierząt. I tam kilkadziesiąt osób, prawda? No, ale jest i powódź w Indonezji, nawet wielkie deszcze w Izraelu. Spalono setek aut na Sylwestra i na Nowy Rok, prawda? We Francji, zwłaszcza w Paryżu. I dodatkowo kamizelki zapowiadają żółte dalsze, prawda, swoje akcje. A przecież u nas nie tylko, że sprawa tam sądów i Putina troszkę zeszła na drugi plan, ale nie zupełnie, bo pan marszałek Grodzki wybiera się do Brukseli, prawda?
bronić niezależności sędziowskiej, co PiS bardzo oburza, ale przede wszystkim nie dość, że mamy już od dawna ASF, który niszczy polską hodowlę, to jeszcze dość gwałtownie rozwija się niestety ptasia grypa. Więc nasze rolnictwo i nasz eksport może być bardzo zagrożony. A ja się dziwię, że Duńczycy czy Niemcy potrafili postawić płoty na granicach, żeby się dziki i ASF nie rozmieszczał, a nasze ukochane władze przez 4 lata nie postawiły płotu na granicy z Białorusią czy Ukrainą. No to wszystko bardzo dziwne. No i jak mówię, w związku z Iranem sprawy sądów czy Putina zeszły trochę na drugi plan, no ale sprawy ptasiej grypy nie całkiem mogą, tym bardziej, że były takie przypadki, że powstawały potem jakieś nowe mutanty grypy, a to by była już zupełna katastrofa. Oby dalsze miesiące nie były jeszcze gorsze i bardziej gorące niż ten obecny. Więc dlatego ja przede wszystkim wzywam do modłów, postów, różańca, koronki, bezzwłocznej intronizacji Chrystusa Króla jako Króla Polski i intronizacji w innych krajach i do rozsądnej, rozsądnej polityki. Nie dajmy się wciągnąć do bliskowschodniej awantury. NATO przecież nie zostało powołane po to, żeby tam gdzieś interweniować u Arabów, tylko prowadźmy suwerenną, narodową politykę, bo naprawdę może być źle, więc ora et labora, amen, amen, amen.